Nie pchaj, Przemek, zostaw!
Wysiada, dziewczyny! Do wody!
Bo między te dwa wpłyniemy.
Jaki fajny ten biały!
O! Czekaj, bo tu...
Ja bym chciał na takim pływać. Jacek!
Mieścimy się?
Ciekawe, jakiego on ma w treningu. Ruchu, proszę, zróbmy się
Weź nie przypominaj!
Zaraz będzie lało.
Dziękujemy panu.
E?
Co tam?
Bili się w loch.
Co?
Biliście się w loch.
Nie, wcale. Patrzymy na fotki jak kapo.
Nie, nie, nie.
Niech wypadnie! Nic, nic mu nie będzie.
Najwyżej się utopi.
Haha, Przemek został.
Teraz Przemek się nazywa.
Jestem cały mokry.
Przemek koło siebie ma dwie przytegowane łódki.
Przetegowane.
Przytegowane, no bo nie wiem, jak się to
Powiedziałem, że Przemek wpadnie. Ja mówię Przemkowi, że
Ja.
O żal, chciałem tam stan. Czy ty mnie nagrywasz? Tak.
Nie! Nie! Nikt nie będzie ich suszył!